Żegli sobie numer pisać do
Nazywam się Krzysztof Baranowski, jestem żeglarzem i zostałem zaproszony na festiwal Wondół Challenge, właściwie górski, wysokogórski. No i trochę to tak dziwne, że nagle tutaj sprawy morskie dopłynęły do tych gór. Ale muszę powiedzieć, że z przyjemnością tutaj przyjechałem. Okazało się, że mam mnóstwo znajomych, ponieważ też bywam w górach i również w Szczyrku. Gigantyczna impreza. Ja się dziwię, bo to trudno coś takiego zorganizować, ale jak słyszę, jest to cykliczna impreza, także bardzo się cieszę, pozdrawiam, może za rok znowu przyjadę.
Przyjechałem na Wondół Challenge z tego tytułu, że miałem szansę wygrać Memoriał Morawskiego rok temu i nie żałuję, bo to, co tu się dzieje, to jest coś wspaniałego, to jest inspiracja dla ludzi gór. Miałem okazję pokazać, opowiedzieć o mojej wyprawie do południowej Wenezueli, o Tepui, o takich skalnych ścianach na południu tego kraju. Była pełna sala, ludzie pytali, bili brawa. Mam nadzieję, że kogoś zainspirowało to, co widziałem. To, co tu się dzieje na tym festiwalu, to jest coś magicznego, na co nie do końca mamy czas w dniu powszednim, na normalnej rzeczywistości, więc mam nadzieję, że kto tu będzie, nie będzie żałował i zapraszam za rok.
Także polecam modlitwę, bo to naprawdę warto. Yy, tyle jeśli chodzi o pokaz, ale jeszcze na sam koniec chciałbym Państwa zaprosić na takie, już bez komentarza mojego.
Obecnie znajdujemy się na Wondół Challenge, który jest niesamowicie fajną imprezą. Niezwykła przyjemność, niezwykły zaszczyt móc brać udział w tego typu imprezie, która kumuluje ludzi o niesamowitej energii, z ogromną fascynacją i pasją, która wszystkich nas łączy, czyli góry, wspinanie. Serdecznie zapraszam na Wondół Challenge, ponieważ jest to jedna z niewielu tak fantastycznych imprez organizowanych na terenie Polski. Pięknie dziękuję, że mogłam brać udział w tego typu imprezie i zarażać ludzi tym, co kocham, tym, co lubię, tym, bez czego żyć nie potrafię, czyli wspinaniem sportowym.
Dzień dobry, Janusz Naphtali, firma Lotse. Jestem gościem festiwalu wondół Challenge. Zresztą od samego początku trwania tego festiwalu zawsze jestem tutaj obecny, gdzie spotyka się ludzi gór, miłośników gór i ludzi, którzy też wspierają cały ten ruch wspinaczkowo-ekspedycyjny, że tak powiem. No i myślę, że dalej, jeżeli będę zapraszany tylko, będę dalej uczestniczył w tym niewątpliwym wydarzeniu na Podbeskidziu, imprezie, która nie ma swoich odpowiedników tutaj na południu Polski.
Cześć, tu Piotr Pustelnik. Jak zwykle co roku odwiedziłem festiwal wondół Challenge dwa tysiące tym razem dwanaście. Jak zwykle ciekawy festiwal, jak zwykle bardzo ciekawe spotkania i dużo atrakcji. Z przyjemnością wrócę tutaj w przyszłym roku, a może i w następnym, a może i w następnym, dlatego że ten festiwal powoli, powoli, ale wpisuje się w koloryt wszystkich polskich festiwali górskich i wpisuje się w kalendarz. Jest to strasznie pożyteczna impreza, warto na nią przyjechać. Zapraszam w przyszłym roku. Trzymajcie się, na razie.
Thank you very much. Thank you.